A dlaczego?
Nie wierzę. Jakoś nie zastanawiałem się nad, ale nie wierzę.
A jutro mamy piątek 13, będzie pan coś robił, żeby nic się nie stało?
Niektórym nie, nie. Trzynastego też mi się nie wydarzyło, a kontuzję kolana dostałem. Jakoś nie wierzę.
Piątek 13.
Oj, wierzę. Wiem, że jutro pechowy dzień będę miała.
A dlaczego pani wierzy w przesądy?
No, m- może jestem starej daty, ale chyba nie jest aż tak, <laughs> tak?
O, młodzi też wierzą.
Ale ja zawsze mam, jeżeli jest piątek i trzynasty, zawsze jakiegoś pecha mam.
A co się przydarza najczęściej?
No, albo coś zgubię, albo coś zbiję, albo to już wiem, że trzynastkę i się w ogóle nie bronię przed tym.
A w jakie jeszcze inne przesądy pani wierzy? Czarne koty, guziki.
No nie, czarne koty to nie. Guzików nie zbieram.
Tak, jutro piątek 13.
Czy tak trochę ogólnie. Znaczy tak.
Tak.
I tak i nie.
Mhm. A dlaczego?
Czy...
Sprawdza się?
No nie, no ale jakoś tak.
Giną klucze w piątek?
Czy myślę o tym, ale nic nie robię takiego, żeby tam zapobiec temu, no właśnie.
Zapowiedz. Dobra. Tak. Jutro piątek 13.
Nie za bardzo. <laughs> Nie za bardzo.
Nie? A to z, y, z jakich przyczyn? Nie sprawdzają się według pani, czy po prostu zwykłe zabobony?
Jestem optymistką, więc w zasadzie wszystko, co jest negatywne, pomijam.
No.
Nie, nie za bardzo. Nie wierzę w przesądy.
A, a dlaczego?
A takie zabobony i przesądy takie staroświeckie, staroświeckie mi się wydają trochę. Starsi ludzie może wierzą.
A w piątek 13 jakoś zapobiegasz temu, żeby nic się nie stało?
Nie, nie, nie.
Nie?
Nawet pewnie bym nie wiedział, że jest piątek 13. Dopiero dzisiaj właśnie w pracy wszyscy panikę siali. I połowa pewnie nie przyjdzie do pracy jutro albo nie wyjdzie w ogóle z domu, będzie siedziała tylko w chacie, żeby uniknąć. Nie, nie, wszystko będzie okej.